Dzień dobry moi mili, sobota, piękny dzień, słoneczko świeci, cieplutko. Mam nadzieję, że tak pięknie będzie tak samo pod wodą. A powiem tak, widzimy się pod wodą.
Na początek piękny kołek, który jak widać skutecznie uprzykrzał życie wędkarzom. Pozbierałem urwane gumki i popłynąłem dalej. Było ich około siedmiu sztuk. Na płyciźnie spotkałem pięknie wybarwionego szczupaka. Myślę, że około półtora kilograma miał, lecz był wstydliwy i se popłynął. A tu ławica uklei. Mam nadzieję, że to ukleję po ostatniej wpadce, gdzie pomyliłem ukleję z sielawą. Wolę powiedzieć, że mam nadzieję, że to ukleja. Ten to maluszek, ale również świetnie wybarwiony. Kolejny strzelec. Póki co spotykam sporo tych szczupaków, a to pozytywny widok. Zostawiłem kamerę z podsypaną kukurydzą i jak widać jest zainteresowanie. Niech mi ktoś powie, co to, leszcze, krąpie czy rozpióry? Kolejny szczupol, ten pod samą powierzchnią wody. Myślę, że około dwójki może mieć. Z tyłu szczupaka na dnie jest gumka, widzicie to? Teraz to ja ją widzę, a wcześniej jak nagrywałem tego szczupaka, to byłem tak skupiony tym faktem, że ją nie zauważyłem, a patrzcie jaka widoczna. Powtórzę to kolejny raz. Gdzie patyki, tam wyniki. Dla takich szczupaków to po prostu szwedzki stół.
Wow! A kto zgadnie, co to za narybek? Jest ich tu chyba z milion. Czadowy widok. Kurczę, kocham takie widoki. Jak się wpływa w taką chmurę tego naryb i one są z każdej strony. Po prostu cię otaczają. No petarda. Kolejne patyki i kolejne ryby. Płocie, krasnopióry, krąpie, okonie. No, mega stołówka dla drapieżników. Kolejny rzut na kamerę. Głównie krąpiki i płotki. Mam nadzieję, że kiedyś uda mi się nagrać coś większego, coś dużego. Takie ujęcia mógłbym oglądać i nagrywać bez końca. Moje oczy nie mogą się nacieszyć tym widokiem. Ten dość ładny, skubany, koło trójki może mieć na spokojnie.
Jeden okonek nie robi wrażenia, ale ławica już tak. Kolejny większy szczupak, myślę, że podobny do tego wcześniejszego. A za nim dwa piękne liny, pięknie wybarwione, prawie czarne skubane. O, ten to już konkret. Daje mu z siedemdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów. W obiektyw się nie mieści. Pomyślałby kto, węgorz w dzień, ale trochę taka sznurówka, no ale jest. O, to to zaskoczenie. Sum pokaźnych rozmiarów mega mnie wystraszył, bo akurat w tym miejscu widoczność spadła do jednego metra, a on pojawił się nagle jak zjawa. Długo nie myśląc zacząłem go gonić. Ten kawałek będzie bez cięcia, żebyście zobaczyli, jak wygląda cała moja gonitwa za tą dwumetrową bestią. Miałem szczęście, że tak długo pozwolił mi się nagrać.
Co to za narybek? Normalnie chmura ryb. Tutaj bez zmian. O, ten spory węgorz chyba polował, a ja mu nieświadomie przeszkodziłem. Jak długo musiał być w tej pozycji, że jak się wystraszył, to z głowy i z tułowia taki osad mu się zsunął. Tutaj powoli zaczęliśmy zbierać śmieci, bo jak widać ich nie brakuje.
A ten sum dosłownie wypłynął spod korzeni i tylko chwilę udało mi się go nagrać. Ten osobnik miał około, myślę, półtora metra. <laughs> Proszę, następny w dzień i przy samym brzegu, bo tu jest najcieplejsza woda, dlatego skubane tam siedzą, bo jak wiadomo, sumy są rybami ciepłolubnymi. Ten osobnik miał około osiemdziesiąt centymetrów. Na koniec nurkowania znalazłem hulajnogę. Celowo takie ujęcie, patrzcie, jak wygląda walka, żeby pokazać wam rybę. Tym razem ryba mnie wysterowała i wpłynęła w podniesiony muł. A tą rybą był oczywiście sum i też nie był mały.
Idziemy pozbierać te wszystkie śmieci, które nas nazbierali. Właśnie.
Ja mam tam dużo dalej.
Wojtek poszedł po swoje śmieci. Normalnie dramat z tymi śmieciami, naprawdę. Jak ma być w Polsce u nas czyste jeziora? Naprawdę. Jak w rawa, zaraz aż wam pokażę. Po prostu dramat, dramat dla mnie. My chodzimy, zbieramy śmieci. Kurka wodna. A tu proszę, patrzcie. Tu karp padnięty. Nie wiadomo dlaczego zdechł. Patrzcie, jaki wielki. Taki ze trzy cztery kilo. I jak w naszych wodach ma być czysto i wkoło nich? Jak tacy ludzie po prostu przyjdą, wypiją piwo i co? I zrobią taki syf koło siebie, zamiast to zabrać. Ha. Poczekam na Wojtka, pokażę wam, żeśmy dzisiaj znaleźli. Dzisiaj masę gumek i zaraz zobaczycie jeszcze dalej. Woda jak na Dębnowskie jezioro. Mega fajna. O, proszę.
Zbysiu, co to jest?
Nie, tyle samo.
No jak tyle samo?
Ty masz więcej puszek. Dobra, weź ty się opukaj, chłopie, bo cały...
Ojej. No to i tak muszę to zanieść, no jeżeli wodą jest tego zleję.
Zobacz, jak ty wyglądasz, człowieku.
No wiem, no co mam zrobić?
Do wody wejdź, przecież masz wszystko ten, zapnij się. Co nurkowanie zbieramy coraz więcej gumek. Dzisiaj uzbieraliśmy dwadzieścia dwie gumki. Patrzcie na to.
Wojtek jeszcze taki ładny kubeczek znalazł. Do miodu. Albo do, albo do, do grzanego wina.
To bez miodu.
Hulajnoga. Tam żeśmy zostawili śmieci, mam nadzieję, że to wyrzucą. Ale ta ładna. Ta. Ta praktycznie nowa. To też nowe. Ta nowa. Ta. Ta jak nowa. No ładne gumki, ładne, ładne.
A ile jeszcze ominęliśmy na pewno?
No. I do kolekcji.